W tym odcinku będę chciał sprawdzić, który z pracowników tankował paliwo do służbowego auta w trakcie urlopu. Mam listę pracowników, która znajduje się w kolumnach B, C, D i każdy z tych pracowników ma wypisaną jakąś datę tankowania. Zarówno pracownicy, jak i daty mogą się powtarzać. Dodatkowo mam też informację o urlopach tych pracowników w liście, która znajduje się w kolumnach F, G, H. Każdy pracownik może mieć wiele urlopów w różnych okresach. I teraz pytanie brzmi, czy pracownik tankował w trakcie urlopu? W pierwszej chwili miałem zaćmienie, nie miałem w ogóle na to pomysłu, a później mnie olśniło, że mogę to zrobić przecież zwykłą funkcją licz warunki. Jak to policzę? Do dzieła. Ustawiam się obok pierwszego pracownika i wpisuję licz warunki. Powiem Excelowi, że chciałbym, aby sprawdzał, czy w tym obszarze występuje ten pracownik, który jest tutaj, w tym wierszu, dla którego wpisuję tę formułę. Dodatkowo będę chciał, aby ta funkcja sprawdzała, ile razy w tym obszarze tu występuje data, która jest mniejsza lub równa od tej daty tankowania. I dodatkowo jeszcze w tym obszarze, ile razy występuje data, która jest mniejsza lub która jest większa lub równa od tej daty tutaj. Jeżeli te trzy kryteria będą spełnione, to oznacza, że Excel w tym obszarze tu znajduje taki wiersz, jeden albo więcej, który spełnia te kryteria, czyli to będzie oznaczało, że pracownik tankował w trakcie urlopu raz, bądź dwa, bądź trzy razy. Do dzieła. Więc zaznaczam ten pierwszy obszar F cztery, aby zablokować ten zakres, średnik i kryterium do tego obszaru to dane tego pracownika, jego imię, średnik. Potem kolejny zakres to jest początek urlopu, F cztery, aby zablokować ten zakres, średnik i powiem Excelowi, że chciałbym policzyć, ile razy w tym obszarze występuje data, która jest mniejsza lub równa od tej daty tutaj, od daty tankowania. Jak to zapisać? Otwieram cudzysłów, wpisuję mniejsze lub równe, zamykam cudzysłów i dołączę do tego, czyli używam enda, dołączę do tego datę tankowania. To jeszcze nie koniec, średnik. Dodatkowo zaznaczam ten trzeci zakres, czyli ten zakres, w którym jest koniec urlopu, F cztery, aby zablokować ten zakres, średnik i powiem Excelowi, że chciałbym patrzeć, czy w tym zakresie jest jakakolwiek data, która jest z kolei większa lub równa od tej daty tutaj. Ups, zapomniałem zamknąć cudzysłowu, więc zamykam ten cudzysłów i łączę ten znak większe równe z zawartością komórki C dwa. Znak większe równe jest traktowany przez tę funkcję, zarówno znak większości, jak i równości, większe równe, mniejsze równe, jest traktowany przez te funkcje liczące, czyli przez licz jeżeli, przez licz warunki, jako tekst, więc musi on być wzięty W cudzysłów taki dany znak. No dobra, zamykam nawias za C dwa, klikam Enter i chwila prawdy. Kopiuję tę formułę do samego dołu. Jedynki oznaczają, że dane tankowanie odbywało się w trakcie urlopu.